Cześć wszystkim! Bardzo się cieszę, że siedzę tu teraz z najstarszą, młodszą siostrą. Skipper, dawno nie pokazywałaś się w moim vlogu, siostrzyczko.
To prawda, tęskniłam.
Ja też tęskniłam.
Najbardziej tęskniłam za wami.
A oni tęsknili za tobą. Cały czas o ciebie pytali.
Dzięki.
I proszę bardzo, oto i ona.
<laughs> Hej! W Malibu wiosna wygląda jak lato.
<laughs> To prawda.
Zresztą widzicie, co robimy. Jest pięknie.
Tak, jest bardzo miło. Można siedzieć w ogrodzie, kąpać się w basenie albo zrobić tajemnicze wyzwanie.
Aha.
Tak. <laughs> Niespodzianka. Do wyboru mamy wyzwanie z pizzą, wyzwanie bez śmiania, rysowanie na czas i historyjka na czas.
<laughs>
I zrobimy to, które wylosujesz.
O, historyjka na czas!
O, to jest super! Już mówię zasady. Przeciwnik podrzuca 3 słowa. Musisz ułożyć historyjkę z tych słów w ciągu 10 sekund, bo inaczej przegrywasz. Drugi gracz musi dokończyć twoją historię i wykorzystać kolejne 3 słowa w 10 sekund. I tak dalej. Dobrze.
Dobra, zaczynamy.
<laughs> Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Tak, ty pierwsza.
<laughs>
Okej. Twoje słowa to cytryna, pastylka i księżyc. Gotowa? I start.
Okej, Harper zawsze chciała polecieć na księżyc, żeby <laughs> hodować cytryny, ale rozbolało ją gardło, więc poszła do apteki po pastylkę.
Tak! Udało się! Wszystkie 3!
O! <laughs> Urodziny, kot, piłka i start.
Dobra. Kiedy Harper poczuła się lepiej, postanowiła urządzić urodziny i patrzyła, jak jej kotka Cytryna gra w piłkę. Bum! Róże, koliber, tygrys. Już!
Dobra, więc ta kotka Cytryna tak naprawdę jest tygrysem, który kocha róże. O, i chce posadzić róże na księżycu, żeby przyciągnąć kolibry.
Tak!
Przecież kolibry kochają róże.
A już na pewno ten na księżycu. Jestem kosmicznym kolibrem. <laughs>
<laughs> Zobaczmy. Uniwersalny, miłość, urodziny.
Dlaczego ciągle mówisz o urodzinach?
Teraz przejmuję tego vloga, żeby zagrać dla was mój własny remix twojej muzyki.
To bardzo miłe.
Dobra, zaczęłam od Dziewczyny rządzą, potem przeszłam do numeru Baw się i ćwicz, a na koniec dorzuciłam Uniwersalna miłość.
Ale super!
3, 2, 1!
Jesteśmy siłą, przyszłość jest nasza. Dziewczyny rządzą, robią to z klasą. Jesteśmy ruchem, świat nas zobaczy. Wreszcie może świat zauważy ten.
Skipper, to było świetne! Prawda, że to ekstra? Chodź do mnie. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Zasubskrybujcie mój kanał i zajrzyjcie do teledysków. Tam możecie w całości posłuchać tych piosenek. Jestem pewna, że ten kawałek poprawi wam humor. Gotowa?
Pa! Nie mów do mnie nic. Na świat, cały świat, od Karaibów po Fidżi.